Witam Cię bardzo serdecznie na moim kanale Zwykły Niezwykły. Ja nazywam się Marek Maciuszczak e, i chciałbym Cię zaprosić do obejrzenia pierwszego filmu w tym kanale, w którego dowiesz się przede wszystkim, kim jestem i co ja tutaj robię, e, ale także dowiesz się, czego możesz się spodziewać po tym kanale, jaki content e, przygotowuję dla Ciebie e, i przede wszystkim, czego będziesz mógł się dowiedzieć tutaj. Także zapraszam Cię już teraz do obejrzenia tego filmu. Tak jak już wspominałem, ja nazywam się Marek Maciuszczak i jestem zwykłym chłopakiem e, z dość niezwykłą historią, nietypową, e, z którą na pewno, którą na pewno będę chciał się z Tobą podzielić w jednym z następnych filmów. E, ale stąd też się wzięła nazwa tego kanału, Zwykły Niezwykły, e, ponieważ ja uważam się osobiście za zwykłego chłopaka, ale wiele osób uważa mnie za dość niezwykłą osobę. Eee, przede wszystkim przez to, co przeszedłem, przez moje doświadczenia. Eee, I tymi wartościami, które zebrałem na przestrzeni lat, eee, tych tak naprawdę dwudziestu sześciu lat, eee, ile mam, eee, chcę się z tobą podzielić, bo jest to dla mnie bardzo ważne i to jest moje przesłanie. Eee, ale zapraszam, ale co przede wszystkim będzie na kanale? Na kanale będzie przede wszystkim, e, będą przede wszystkim vlogi. Vlogi, które zawsze chciałem robić. Być może dla niektórych osób będą one nudne, chociaż mam nadzieję, że nie. E, ale przede wszystkim vlogi z mojego życia, w których będę chciał się dzielić moimi doświadczeniami e, z przestrzeni lat, z mojej historii, e, przede wszystkim z rozwoju osobistego, który w moim życiu odegrał naprawdę ważną rolę e, i który pomógł mi no, stanąć na nogi tak naprawdę. Ale o tym w następnych filmach na pewno powiem coś więcej. E, Natomiast przede wszystkim również będą tutaj e, filmy, poradniki e, na temat takich tematów internetowych, social media, e, grafiki do internetu. E, Chcę się z tobą podzielić również wiedzą z zakresu marketingu sieciowego, ponieważ to również jest Rzecz, która odegrała bardzo ważną rolę w moim życiu. E, więc to są tematy, które, które tu będą się pojawiać regularnie, e, którymi chcę się z Tobą dzielić. E, również proszę Cię e, o twój, e, twój odzew w tej sprawie. E, czy te tematy są Ci bliskie? Czy może Ty również e, masz doświadczenia w tych tematach? Jeżeli tak, to oczywiście e, zapraszam również do kontaktu. Każdego tak naprawdę, kto chce się ze mną skontaktować. E, I myślę, że content, który przygotowuję dla Ciebie, e, da ogrom wartości dla Ciebie, jak i dla wielu innych osób, które czegoś szukają w życiu, a być może też przeszły e, no, nietypową dosyć historię w swoim życiu. Mają naprawdę, tak jak ja, mimo tych dwudziestu sześciu lat, e, spore doświadczenie życiowe ze sobą. Myślę, że ten kanał, który tak naprawdę tworzę e, z idei, z idei, którą się kieruję, e, dla mnie jedną właśnie z tych podstawowych idei jest never give up. Nigdy się nie poddawaj. Walcz o swoje. Zawsze się tym kierowałem e, i od zawsze walczę e, o to, do czego chcę dążyć. I tym chcę się z Tobą podzielić. E, mam nadzieję, że spodobają Ci się filmy, które mam zamiar tworzyć. E, chociaż to też są moje początki i też dopiero zaczynam. Jeśli choć w małym stopniu zainteresowałem Cię tymi tematami, to zostaw subskrypcję, aby nie przegapić kolejnych filmów, e, które opublikuję tutaj specjalnie do Ciebie. E, oraz zostaw łapkę w górę, żebym wiedział, że to te tematy Ci się podobają, że to Cię interesuje, e, oraz aby ten, jak i następne filmy dotarły do jak największej rzeszy ludzi. E, będę Ci bardzo, bardzo wdzięczny za, za pomoc. Napisz również w komentarzu, e, czy te tematy są Ci bliskie, e, jaką ideą się kierujesz. Będzie to naprawdę bardzo cenne również dla mnie. E, dzięki wielkie, że jesteś i do usłyszenia już niebawem. Cześć!
Yes, oh, oh, oh. Come on, come on, shorty.
Let's go. Girl, I see you over there in the corner of the dance floor, and I know, I know you're acting shy, looking at the corner of your eye. So I pick my heart up off the floor, move my feet closer to yours, catch my breath and I say, I'm the one you're looking for. So come on, come on, dance a little dance. Take my hand, darling, take a chance. You be my queen, I'll be your king. Show you everything that you've been missing, shorty.